Alłaz do Marchwińskiego. Mar... Lewa!
Popatrzmy tutaj nogę. No tu nie widać, już upada.
Tak jest, tu jest, no znaczy jeden do zera. Jaki wynik będzie za chwilę? Zabrzu.
Upatrywane, to będzie dyskutowane.
O, teraz ma problem Erik Janża.
Rozrzucać troszeczkę zawodników Górnika.
No i właśnie, proszę, jak to się może skończyć, Ishak?
Piłka już jest adresowana wyżej.
No i właśnie, proszę, przytrafiają się też błędy. Włodarczyk do Okunukiego broni, tak jak bramkarz. Rebocho ma trochę miejsca, Rebocho, Rebocho, lewa noga, Rebocho! No i pokazał dużą klasę Bielica, ale ten strzał w Wrocławiu przegrany tak bardzo, bardzo wyraźnie. Balua, ale odegranie do Ishaka, Ishak, Bielica, pracujący naprawdę na... I teraz Ishak pojawia się z prawej strony, dośrodkowanie, Welde głową obok bramki. No. Dobrze, do Podolskiego, proszę bardzo, aż trybuny. I Podolski, Podolski w polu karnym, Podolski broni ten strzał Bednarek, jeszcze...
Ale on pewnie też na to liczy.
Kwekweskiri, jest dośrodkowanie, jest piłka u Welde, Bielica wybr...